Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA 5. Dzisiaj modyfikujemy Zentorno. Mam tutaj ultra błękit, trochę tak nie fajnie. Mam taki jakiś kolor dodatkowy. O, widzicie, jakby co to widzicie, tutaj sobie kupiłem nowego. Nie wiem, czy widzicie, no chyba nie widzicie, ale kupiłem nowego pada z innej firmy, bo Sony normalnie w Radomsku to nie ma, nie da się wykupić. Koła serio muszę zmienić. Nie, dobra, koło nie zmieniamy. Robimy wyścig. Będziemy robić wyścig. Zaznaczone wyścigi. To jest super. Serio, pozdro, kto to zrobił? I dobra. Czytało się super samochody. To ty, niestety, ale to się da, nie wiem czy wszystkimi samochodami. Ale jeden wyścig spróbuję zrobić Voltikiem. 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 I teraz top 5 piosenek youtuberów teraz wam puszczę. Czyli wiecie, taki mieszana youtuberów, tak co chwilę.
Rozumiemy, stary, nie mam teraz czasu z tobą konwersować. Muszę wracać do domu i mój związek ratować. Uwierz mi, kumplu, ja nie jestem ci
Przejdę to Turismo R.
Historię ci opowiem. Pizza była z nami od tysięcy lat. Tak naprawdę dzięki pizzy powstał cały świat.
Na serio, gdzie robiłem ten odcinek 20 razy jakiś.
Spokojnie, to błędy
Co chwilę mi się nie udawał. Teraz powinno się udać. Czekajcie, jeszcze lepszą kamerę bym dał. Dobra, nie gadam.
Dobra. Drift. Ludzie, ja jak zrobię dobry stunt, jeszcze dzisiaj odcinek powinien być dwa jakieś odcinki, bo może zrobię stunty. Stunty. Patrzcie, i teraz to jest pułapka. A nie tylko miałem problemy z kontrolerem, miałem też problemy <laughs> z moim netem, który dzisiaj już chyba 10 razy włączał i się wyłączał. Miałem w ogóle problemy z tym internetem. I ludzie, niedługo będzie części live'a. Części live'a polegają na tym, że... Czekajcie, tutaj piszę zakaz palenia. Zapalimy papierosa, co wy na to? A nie, bo to nie jest wyścig GTA. Możemy porobić wyścig, którego nie umiem zrobić. <laughs> Dobra. No wyścig taki trudny nie jest, ale czasami wywalę, zaraz zobaczycie co. Patrzcie na to. Kurde, widzicie? To nie jest takie proste. Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Zdecydowanie tutaj ten rozpęd. O Jezus, widzieliście to. Ja tego wyścigu nie potrafię zrobić, bo nie wiem dlaczego. Kurde. Szybko nie wybuchnij! Ej. What? Jest, wiesz, nie wiem, kto w ogóle tutaj... Ej, chyba zrobię takiego oszusta zaraz. Tylko że ja nie... Ten... Dobra.
Widzicie, to było pierwsze zagranie. 6 minut ma filmik. I mówicie, żeby... Mówiłem 5 łapek w ogóle. Kolejne glitche. Mówię, dzisiaj jak w nocy będę szukał jakichś glitchy. I jutro próbował je. Dobra. Dobra. Ludzie. Co ja mam teraz zrobić? <laughs> Ej, w ogóle. Dobra. Dawaj! Nie. Ale jestem mądry. Na nowym padzie się ciężko przyzwyczaić, bo są inne guziki. Dobra, dobra. Jest, leć! No w końcu. Dobra, widzicie, że macie mój nick jeszcze. Tu lajknę. Dobra, robimy jeszcze jeden wyścig. Wiem, że ja powinienem już spać. Nie wiem, jak to będzie. Dobra, ten będzie eye control. Dawajcie mi piosenki jeszcze na odcinkach, jakie mam nagrać. Niektórzy moi przyjaciele pytają, kiedy będzie z nimi odcinek. Tysięcy lat. Nie wiem, czy ja ten wyścig dobrze zrobiłem. Ale chyba nie ten.
Dobra, to jest wyzwanie. Później będzie pomidorower. Wczoraj. Dobra. Windykatorem jadę. Dobra, teraz chyba się tu trzeba rozpędzić. Dobra, to było. Faka pokazałem. Ło! Widzieliście jaki wyskok? Nawet Basim takich wyskoków nie umiem robić. Dobra. O! Ło! Jakieś tam leciałem, ja tak kiedyś leciałem na tym, nie? Może jak ja byłem zaskoczony. Jak ja to zrobiłem? Co? Tak robiłem. O ludzie! Doskoczyłem jakimś cudem. Oj, tu się często mylę, że tu spadam. Ja nie wiem, co jest grane. Turbo można użyć. Nie wiem, co jeszcze kiedyś na wyścigu nie można było turbo użyć. Dobra, no to... A nie, jest pełne, ale nie da się użyć. Rzeczywiście. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Dobra, easy peasy. O jest. Tutaj nie trzeba wskoczyć. O Jezus, nie wiem, jak ja to zrobiłem. 11 minut trwa odcinek. Dla mnie to jest trochę bez sensu, bo niektórzy robią z GTA tylko live'y. Czy... Ja nie robię tylko live'ów, bo to jest trochę głupie. Sajda.
Dobra. To myślę, że było to chyba tyle w tym odcinku. Więc pozdrawiam wszystkich. Oprócz Marcela Gołcickiego i jego przyjacielów. Przyjaciel chyba, nie wiem, przyjacielów chyba, czy jakoś tak. I pozdrawiam Dawidersona XD Dawidersona XD. To nara.